Witam ze znanego miejsca w Real de Gandia. Mam tutaj bardzo ciekawą ofertę. Te mieszkanko teraz w okresie po sezonie można wynająć na miesiące. Prawie żaden Hiszpan na takie coś się nie zgadza. A my mamy taką tutaj możliwość wynajęcia mieszkania na 4 osoby. Ewentualnie na tej sofie jeszcze można kogoś położyć, ale normalnie wyśpią się na łóżkach 4 osoby. Jedno łóżko małżeńskie, dwa łóżka pojedyncze, łazienka. Można to wynająć na zasadzie na miesiąc, na kilka miesięcy, byle do czerwca przyszłego roku, jako maksymalnie, i za jedyne 500 euro miesięcznie plus koszty, czyli woda, prąd, internet. To jest oferta dla tych, co lubią sobie spędzić zimę w cieplejszym. Mieszkanie ogrzewane z klimą. I uwaga, jest do tego garaż. Jest magazynek na dole, gdzie mamy dwa rowery do dyspozycji. I do miasta mamy tu zaledwie kilometr. Także bardzo, bardzo polecam. I proszę dzwonić na mój numer hiszpański plus 34 634 802 410 lub polski numer 602 267 115 lub pisać na maila pedro68@tlen.pl. Bardzo atrakcyjna oferta na wynajem miesięczny, minimum miesiąc.